Kłopoty, mamy nadzieję, że już teraz wszystko będzie działać. Tymczasem Barycz. Czy będzie gol? Jest gol! W idealnym momencie wróciliśmy do Prochowic. Wojciech Łuczak otwiera wynik w Prochowicach w 29 minucie spotkania. Wydaje się, że niefrasobliwa tam interwencja defensywy.
Młodziutki bramkarz, który w przeszłości występował w Młodzieżowej Lidze Mistrzów przeciwko Manchesterowi City, więc też bardzo ciekawa postać.
Tymczasem Łuczak!
Łuczak, ależ kropnął.
Mógłby mieć dublet Bogusławski. Łuczak w pole karne strzela! Grzelczak po raz kolejny łapie się za twarz.
Spore zamieszanie w szesnastce, kto to opanuje, kto to uspokoi. Bachta, niezła centra, skacze tam Wiktor Kacprzak i mamy trafienie numer 2. Wiktor Kacprzak wpisuje się na listę strzelców, a Barycz Sułów prowadzi w Prochowicach już 2-0. Barycz Sułów.
Tymczasem jedziemy w drugą stronę. Stępin widzi tam po lewej stronie Kotowicza, ale jednak gra na prawą flankę. Jest piłka w pole karne, Kacprzak!
Kacprzak, ależ on ma luz! Wiktor Kacprzak po raz drugi wpisuje się na listę strzelców, a Barycz prowadzi w Prochowicach już 3-0.
Tego trofeum nie zdobył, no PSG nie zdobyło go nigdy.
Oj, teraz blisko.
Teraz!
A w pozaboiskowych, no to ze swojej roli wywiązują się naprawdę znakomicie.
I potwierdziło to, że kolejny klub, za który się zabrał, nawet nie pamiętam nazwy szczerze mówiąc, też święcił sukcesy. Teraz strzał Matusika!
Ależ huknął Maciej Matusik.
Niepozornie.
Faktycznie mnie zaskoczyłeś.
Piast Żmigród może po raz pierwszy w tej rundzie nie zdobyć kompletu punktów tymczasem.
A Barycz mogła trafić po raz czwarty. Partnerem kanału jest Centrum Piłkarskie Ślęza Wrocław Kłokoczyce.